Siema, w dzisiejszym odcinku zaprezentujemy wam strategię typu GoBoLaloon. Będzie to atak w wykonaniu Larana. Już przechodząc do ataku. Na pierwszy rzut oka widzimy, że jest to dość popularna baza. No i tak, wyrzucamy golema, który ma za zadanie zebrać cały damage na siebie. Wizardy elegancko czyszczą te dwa Archer Towery, funnelują boki tak, aby nam się kill squad wbił do środka. No i już parka razem z kill squadem wbija się w sam środek. Wallbreaker zrobił bardzo dobrą drogę do środka. Zadaniem kill squadu jest zniszczenie, wiadomo, Clan Castle oraz wojska z Clan Castle oraz właśnie Archer Queen, czyli całej naszej parki, oraz zbicie w tym przypadku dwóch Air Defense'ów. No i później już tylko formalność, wyrzucenie odpowiednio balonów law i mamy piękne murowane trzy gwiazdki. Wiadomo, umiejętność rzucania spelli i nie ma opcji, aby tak prosta baza siadła na trzy gwiazdki. Prosta, nie prosta. Czasem zlekceważymy przeciwnika, no i nawet na takich bazach możemy źle wypaść. Najważniejsze jest to, aby zrobić trzy gwiazdki. Nieważne, czy baza jest prosta, czy trudna. Najważniejsze jest, aby wygrać wojnę. No i co? Tutaj już widzicie, że będą trzy gwiazdki. Odcinek nagrywany tak na spontanie, na szybko. Wczoraj był lepszy materiał, bo baska była mocniejsza, no ale omyłkowo skasowałem filmik. Niestety. No dobrze, no to co? Tutaj już sobie obejrzycie do końca ten odcinek. I to by było na tyle w tym odcinku. Zostawcie lajka, suba, udostępnijcie, wbijcie na naszego Facebooka, na Polska-War fanpage. No i dzięki, że jesteście. Siemano, trzymajcie się, elo.